Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony IceGreg. Dzisiaj zagramy sobie w Deathmatch, w grę Counter-Strike Global Offensive. Wejdźmy sobie w grupę czynnej służby, graj. No i czekamy na wyszukanie rozgrywki. No i dobra, a więc jesteśmy, wchodzimy w antyterrorystów. No i zaczynamy rozgrywkę. Podgłosimy trochę tutaj grę, bo ostatnim razem przyciszyłem. Dobra, a więc zaczynamy. No, pięknie się zaczyna dzisiaj. W rzeczy samej dawno nie grałem. Nie ma to jak Scar na mapie. A dzisiaj moja celność chyba nie dopisuje. Dobra, idziemy tędy. Wchodzimy na A. Dobra, mamy sporą grupę. Głowa poszła. No nie moja. O cholera. O, pierwszy kill. Czas. Drugi kill. Ledwo. Dobra, trochę porobiony. O, 99. Pięknie. Dobra, weźmy sobie ten karabin. M4A1. Dobra. Skręcamy w prawo. No i głowę dostałem od razu. No, nie wierzę. Dobra, poszedł. Tu nie żyje. Lecimy tędy. Dobra, skaczemy na dół. Dobra. Mamy jakieś na tyłach. Ach, za 22 obrażeń. Głowa, no to... Był chyba ten sam. Chyba, kurde, jak oni grają.
A się wystawiamy. Pięknie. Wszyscy przeżyli, ja zginąłem. Weźmy sobie shotguna. Chyba mamy tu jakiegoś typa. Cholera. Dzięki, ziom. To jest chyba najlepsza broń na dzisiaj dla mnie. Zauważyłem, bo celność, kurde. No i tak by to wyglądało. Dobra, głosujemy na Dusta dwójkę. Nagram jeszcze jedną rozgrywkę. Zobaczymy się za chwilę.
Yeah, сука, блядь, да стой, я вас. Патат.
A więc jesteśmy z powrotem. Gramy drugą grę na mapie The Dust 2. Pierwszy kill. No, tak by to wyglądało. Dobra. Trochę ćwiczę <clears throat> tym pistoletem. Słabo zawsze nim gram. Ale weźmy sobie jakąś
No fucking
MP7. Strzelanie w biegu. Mistrzostwo świata. Jeden był w tunelu chyba. Cholera. Jak ja strzelam, nie wierzę.
Dobra, poszedł. Po nogach. Piękna sprawa. Dobra, wchodzimy tu. Nikogo nie ma z tyłu. Tutaj będzie jeden. Ło. Headshot, kurde. W locie. Po lewej nikogo. Tutaj jeden. Znowu head. W locie. No teraz z pistoletu. Ten poszedł. Kurde, w plec. Miło. Dobra, tu jeden zginął z naszych. Na prawo czy na lewo? Na lewo. Dobra, poszedł. Och. Jeden w tunelu. Jaki to tunel? Ach, dwóch mi się udało porobić. Następny. Dobra, następny tu jest. Ktoś go zrobił. Dobra. Jeden będzie tam na dole, ale AWP. Więc nie uda mi się za bardzo nic zrobić. Dobra, schodzimy. Porobiony. Mamy tu jednego. Znowu z lotu.
Zabrasz tego.
Kurczak zawsze na propsie. A full auto puściłem. Ostatnia pestka. Ta, ze Skarem. Skar na deathmatchu, no. Nie wierzę. Z tego co zauważyłem od ostatniej gry mojej w CS-a, chyba zmieniły się trochę dźwięki broni. Z tego to jest tak widzę. Weźmy sobie tą nowe. Więcej punktów. No, jesteśmy nawet pierwsi w tabeli. Nieźle. Tylko jak długo?
Ale to widzicie, że to jest silvery, więc... <laughs> Wszyscy są znowu. Good teamwork. Bitwa! Bitwa na... No i <laughs> pięknie. Dobra, ja się zaraz, kurde, tutaj odbiję. Zobaczymy. No i poszło się. A nie, to ten był. Dobra. Trochę w plecy, tak nie. Niezbyt. Kosa? Pójdzie? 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 Pójdzie. Kosa za niedługo. Mój. <laughs> Serio. Nie wierzę. No akurat teraz musiałeś. Jeszcze cię porobię. Nie, nie udało się. Dobra, tu nikogo nie ma. Lećmy tędy. Mamy tu jednego. Pff, ale fuks. Ostatnia kula. Głowa poszła. No nie wierzę. No kiedyś to musiało się stać. Dobra, tu nikogo. Ten poszedł. Tam nikogo. Tu jeden. Tu jeden. Głowa. Nie była głowa. Tutaj nikogo nie ma. Tu kryjemy się. Bita. Nikt, nikt. Kurde. Już tak dawno w tego CS-a nie grałem, że zapomniałem wszystkich nazw. Wszystkich nazw tutaj. No, pięknie. Wiem, że tu jest spawn CT na dole. Tu jest B.
Dobra, praktycznie prawie dwóch poszło. No tak, z każdej strony. <clears throat> Tu jeden poszedł. Kurwa, aż. No tak. Najłatwiej. Z dwóch stron. Dobra, położony. Ale tu widzę, że kumpel pomógł. Dobra, tu nikogo. Tu jest CT. Uwaga. Czyżby snajper? To nikogo. I see you. Też jestem agent. Uuu. Ładnie weszło. Teraz 3. 3 HP. Dobra, tu nikogo. Tu mamy jednego. Już nie mamy. Będzie chciał wyjść oknem. Oknem się... Aha. To tamten. Z tyłu. Nie ma nikogo. I hear you. Dobra, jeden tu. Mega. Aż tak spadliśmy? Nie wierzę. Głowa poszła. Ostatnia sekunda. Byłem <clears throat> pewien, że w pierwszej trójce będziemy, ale z tego co widać to. No dobra, to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo, że byliście ze mną tutaj przy tych dwóch rozgrywkach na dwóch mapach. No i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć.